Dzień dobry kochani, z tej strony Ewa Argalska, inspirowane uczuciami. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak przygotować bardzo prostą, romantyczną ramkę na zdjęcie, która może być świetnym prezentem, na przykład na urodziny czy imieniny. Wybrałam sobie kolekcję z P trzynaście, piękna, romantyczna kolekcja z, w ślicznych kolorach, z cudownymi kwiatowymi grafikami. Fajnie mi tutaj do tej ramki spasowała. Ramka ma taki materiałowy podkład, dlatego bezpośrednio na ten materiałowy podkład będę przyklejała papiery. Tutaj zaznaczam sobie ołówkiem miejsce, w którym chcę mieć tą pierwszą warstwę. Śladem ołówka się nie przejmuję, ponieważ wszystko będzie zasłonięte kompozycją. Przyklejam ją klejem na gorąco właśnie z tego względu, że tam jest ten materiał i chcę, żeby wszystko dobrze i ładnie mi się trzymało. Jako pierwszą warstwę wybrałam takie kwieciste tło. Druga warstwa to paseczki. Wszystko przyklejam na tekturze introligatorskiej, tak żeby powstał mi dystans między poszczególnymi warstwami. Spowoduje to taki efekt trzy D na tej ramce. Taką ramkę, słuchajcie, można wykonać dosłownie w kilkanaście minut, także może to być taki pomysł na prezent na ostatnią chwilę na przykład. Bardzo proste w wykonaniu, a jednocześnie bardzo efektowne. W tej kolekcji, którą wybrałam, są też dostępne takie karty i ja jedną z tych kart właśnie wykorzystałam, żeby zaznaczyć sobie jakby to miejsce, w którym chcę mieć zdjęcie, więc to będzie taki mój, powiedzmy, podkład na, na zdjęcie. A kolekcja, z której korzystam, to kolekcja Dear Love, bo chyba o tym jeszcze nie, nie wspomniałam. Przyklejam teraz elementy, które wycięłam sobie z tej kolekcji. I tak jak widzicie, nie smaruję ich bardzo dokładnie klejem od brzegu do brzegu, tylko smaruję raczej na środku, ponieważ chcę, żeby one lekko mi odstawały, tak żebym mogła po pierwsze wsunąć pod nie zdjęcie, co później pokażę w dalszej części filmu. No i jeżeli nie będę ich przyklejała tak do samego końca, to wtedy one też lekko będą mi się unosiły, co spowoduje też bardzo ciekawy efekt.
Kompozycję układam tylko z elementów do wycinania. Tutaj mam taką jedną dużą grafikę z takim postarzanym papierem, kwiatami. Bardzo ładnie wpasowała mi się tutaj w róg właśnie tej, tej ramki. Przyjmuję, że ramka ma być na zdjęcie, które będzie w pionie. Podklejam sobie tą grafikę tekturą po to, żeby ją wzmocnić, tak ustabilizować, a samą grafikę przyklejam klejem na gorąco. Staram się tutaj też zwrócić uwagę na to, żeby za bardzo ta grafika nie wystawała mi poza obrys ramki, ponieważ mogłoby to później spowodować jej uszkodzenie, tak? Jak ona będzie za bardzo wystawała, ramkę położymy gdzieś na meblach, to, to po prostu może się uszkodzić. Dzięki temu, że ta grafika jest taka bardzo mocno ukwiecona i bardzo bogato zdobiona, to spowodowało to taki efekt mocnej przestrzenności. Wydaje się, jakby tam było naklejone kilkanaście elementów, a tak naprawdę mamy właśnie tą główną grafikę, do tego jeszcze taki świetny aparat i motylki. Lekko je zgięłam, żeby troszeczkę te skrzydełka im nie odstawały. No i teraz zobaczcie, dzięki temu, że nie docięłam tej grafiki do końca, to będzie tutaj można wsunąć zdjęcie. Moje się gdzieś zapodziało. Tak schowałam sobie takie zdjęcia, które wykorzystuję do filmu, że nie mogę ich teraz znaleźć, ale to nic nie szkodzi. Mam tutaj taką kartę właśnie z tej kolekcji. Myślę, że póki nie będzie tam ostatecznie zdjęcia, to nawet taka karta motywująca fajnie wygląda. No i na sam koniec jeszcze wykonuję chlapania białą farbą. Zrobienie tej pracy zajęło mi naprawdę kilkanaście minut. Także zachęcam do tworzenia. Życzę Wam wszystkiego dobrego, twórczych chwil. Pa, pa!